Jak zatrzymać wodę w glebie? Najprostszą metodą jest ściółkowanie przede wszystkim rabat. Ściółkujemy korą, żwirkiem, zrębkami drewnianymi, kolorowymi, które teraz ostatnio są modne. Co to nam daje? Daje nam to, że woda przy podlewaniu przez te materiały sobie swobodnie przenika do gleby, natomiast w wysokich temperaturach są one jak gdyby naturalną izolacją utrudniającą parowanie wody z gleby. Inną metodą, droższą, jest stosowanie hydrożelu. Hydrożel, żeby zastosować, musimy go zastosować w warstwie glebowej, czyli przed posadzeniem roślin, przed założeniem trawnika. Hydrożel jest to preparat, który absorbuje wodę, wchłania ją do siebie, potrafi wchłonąć czterysto pięćsetkrotność własnej objętości tej wody i utrzymywać ją, także w przypadku braku podlewania rośliny zasoby wody czerpią sobie z tegoż hydrożelu. Świeżo wysiane rośliny na pewno podlewamy inaczej niż rośliny, które już rosną w naszym ogrodzie. Przede wszystkim musimy przy wszystkich urządzeniach podłączanych do węża ręcznych stosować mniejszy strumień wody, mgiełkę, tak by woda nie wypłukała nam nasion z gleby. I też podlewać nawet fazami, do tego stopnia, że podlać, poczekać aż po jednorazowym podlaniu ta woda wsiąknie w małych ilościach, następną porcję, tak żeby ta woda spokojnie, sukcesywnie przesiąkła. I wiadomo, że nasiona muszą mieć tą wodę dostarczoną, bo jest to niezbędne do tego, żeby skiełkowały i urosła nam nowa roślina. Rośliny posadzone rzędowo możemy podlewać przy użyciu węży perforowanych, które dołączamy do naszych instalacji ogrodowych, kranów. One mają wbudowane w swoją strukturę emitery co trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt centymetrów o określonych wydatkach wody. Także rośliny w rzędzie mogą być równomiernie podlane na całej swojej długości. Jeżeli taki wąż jest za dużym wydatkiem, ewentualnie nie chcemy kupować węża, no zostaje nam metoda ręczna, wtedy musimy w miarę sprawiedliwie na całej długości roślin posadzonych rzędowo podzielić im tę wodę. Czyli czas na podlewanie musimy mieć zaplanowany, a nie robić to z doskoku. W celach oszczędności wody do podlewania niektórzy, zwłaszcza działkowcy, gromadzą wodę z deszczówki. Jest to metoda dobra, ale w przypadku małych ogródków działkowych, natomiast przy większych ogrodach nigdy nam tej wody nie starczy. Zawsze wiadomo, że więcej będzie dni suchych niż deszczowych, a jeżeli deszczowych będzie za dużo, to tej deszczówki nie będziemy mieli gdzie gromadzić. Częstym błędem w fazie projektowania, kupowania domów jest coś takiego, że instalacja wodociągowa na dom jest wyprowadzona na bardzo cienkich rurkach półcalowych. Instalacje te do dużego ogrodu nie nadają się do podlewania.
Hydrofor, pompa nie będzie w stanie nam dać tyle wody, byśmy mogli spokojnie podlać cały ogród. Jeżeli go nam, jeżeli podlewania nie robi za nas automatyka, podlewamy też w godzinach, kiedy użytkownicy domu korzystają z tej wody najwięcej przez e, krany, wanny, prysznice, zmywarki, pralki i wtedy woda dostarczana na ogród nie ma ciśnienia. I podlanie dużego ogrodu robi się wtedy dużym problemem.
Pamiętaj, jeśli chcesz, by Twój ogród był dobrze nawodniony, unikaj podlewania między godziną dziesiątą trzydzieści a piętnastą. Najwięcej czasu na podlewanie poświęcaj wiosną i latem. Lepiej podlewać rzadko, ale obficie, niż często małymi porcjami wody. Latem koś trawę wyżej niż zwykle. Dzięki temu osłonisz glebę i zatrzymasz w niej wodę na dłużej. Świeżo posiane rośliny zawsze podlewaj rozproszonym strumieniem wody.